W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najmilsi drodzy wierni, wybaczcie, że ewentualne jakieś potknięcia, nie mam wielkich doświadczeń przy tego typu naukach, a mnie właśnie wyznaczono, abym przeprowadził dzisiejszą katechezę. I jest to w pewnym sensie taka katecheza właśnie oddzielająca, katecheza rozpoczynająca coś nowego, a więc ma w dużej mierze taki charakter wprowadzający. Otóż dziś będziemy wchodzić w tematykę pięciu przykazań kościelnych. A więc tutaj rozważamy prawo Kościoła. Najmilsi drodzy wierni, w ramach rozważania prawa Kościoła warto sobie często uświadomić, jakie są źródła tego prawa, bo właśnie i to nawet w prawie cywilnym, jakakolwiek się pojawia kwestia, zawsze nieodłączną taką częścią podejmowania jakichkolwiek kroków na początku jest zwrócenie uwagi, z jakiej się korzysta podstawy. Bo wybierając niewłaściwą podstawę prawną, można dany przypadek bardzo źle rozważyć i podjąć jakiś nawet niekiedy zupełnie nieadekwatny werdykt. Otóż, najmilsi drodzy wierni, pamiętamy, właśnie chcąc troszeczkę zrobić wprowadzenie właśnie w tę podstawę prawną, że od zarania dziejów Pan Bóg chciał ludziom udzielać właśnie tego poznania siebie, jak również poznania zasad.
I wiemy, że przejawem wielkiej opieki, wielkiej troski niebieskiego Ojca jest to, że daje przykazania. I chyba każdy wierzący ma trwale w pamięci właśnie takie doniosłe momenty, jako na przykład przekazanie tablic z przykazaniami na górze Synaj. To jest wielki przejaw bliskości Boga wobec narodu izraelskiego, wielki przejaw troski, wielki przejaw miłości Boga. Najmilsi drodzy wierni, to są przykazania, o których ponadto wiemy, że one ręką Bożą były uczynione. A więc co do ich obowiązywalności właśnie mamy prawo sądzić, że są takim źródłem prawa zupełnie podstawowym, do którego inne źródła prawa muszą być przystawione, porównane, z którym się muszą zgadzać i jeśli coś nowego wnoszą, to nigdy nic takiego, co by się z tym nie zgadzało. I to są prawa, które obowiązują po wszystkie czasy. W zasadzie tu jest garść takich rzeczy, które są dla nas dosyć oczywiste. I teraz, kiedy właśnie uświadomiliśmy sobie, że takie oto właśnie rzeczy Pan Bóg czynił, aby nas właśnie prowadził, aby nas wychowywał, aby nas podnosił i przygotowywał. Nas, mówię tak ogólnie ludzi, ale to właściwie się odnosi do narodu izraelskiego. To, najmilsi drodzy wierni, to są te rzeczy, które są dosyć oczywiste. Co jest dla nas może mniej oczywiste, a o czym po prostu musimy być pouczeni, to jest fakt, że te prawa obowiązują nie tylko właśnie ten wybrany naród, do którego tablice były przyniesione, ale ze względu właśnie na ten charakter wieczny ich obowiązywalności i zupełnie powszechny, musimy zdać sobie sprawę, że one tak samo obowiązują czy muzułmanów, czy jakichś innych ludzi, innych czasów i obowiązują dzisiaj również i nas. I powstaje pytanie, czy więc starczy zachowywać te przykazania, żeby spełnić wolę Bożą, żeby się, najkrócej mówiąc, dostać do nieba? Najmilsi drodzy wierni, otóż to nie wystarcza. Dla chrześcijan bowiem, dla tych, którzy właśnie znają Pana Jezusa, i dekalog miał tylko przygotowywać właśnie to przyjście Pana Jezusa, który jest wypełnieniem wszystko, co mówił i czego nauczał, jednocześnie On doskonale to wypełniał i w Nim właśnie jest spełnienie prawa, w Nim jedynym, bo żaden człowiek na ziemi właśnie oprócz Pana Jezusa nie był w stanie tak doskonale wypełnić prawa. W Nim jest wypełnienie i jeszcze dopełnienie, czyli przekazanie czegoś ponadto. I dlatego właśnie mamy coś takiego jak przykazania kościelne. Te przykazania, w odróżnieniu od tamtych, nie są nam przekazane tak, aby właśnie były ręką Bożą uczynione i od Boga przekazane, ale są nam przekazane pośrednictwem Kościoła. Kościół nam dał te przykazania. I tutaj jeszcze taka mała uwaga. Kiedy mówimy Kościół, to musimy troszeczkę właśnie rozróżniać. I oczywiście nie rozumiemy tutaj Kościoła w takim sensie, jak mogliście na poprzednich katechezach słyszeć przy omawianiu artykułu 9, gdzie Kościół był rozumiany jako cały ogół wiernych ludzi Chrystusowi. Lecz my tu mówimy o Kościele przede wszystkim nauczającym i Kościele rządzącym. W tym sensie właśnie Kościół tutaj jest wypowiadany. Ten nam daje Kościół rządzący, Kościół nauczający. Najmilsi drodzy wierni, i właśnie musimy tutaj dobrze się natrudzić, żebyśmy, kiedy będziemy potem dyskutować, mogli wykazać, że Kościół ma podstawy właśnie, aby ustanawiać takie prawa i kogoś właśnie do tych praw zobowiązywać. Co wiemy? Wiemy, że zostawił nam Chrystus Pan namiestnika świętego Piotra, jego następcę. I Pan Jezus, który właśnie jako Bóg i człowiek ma pełnię władzy, bo On wstąpił do Królestwa Niebieskiego i siedzi po prawicy Ojcowej. Właśnie kiedy przekazuje tę największą moc dotyczącą tutaj spraw ziemskich, to poprzez Piotra ta moc jest udzielona i jego następcom, to jest innym, kolejnym papieżom, I Pan Jezus, dając właśnie tę władzę swojemu namiestnikowi, umożliwił, że tę władzę potem wykonuje w imieniu Piotra każdy właśnie jakiś niższy namiestnik. Co też wiemy, że skoro właśnie jest to władza pochodząca od Pana Jezusa, przekazana Piotrowi, to ta władza nie może być nadużyta. Nie może ten pośrednik, ten, któremu tę władzę powierzono, przekształcić, ustanowić coś, co by było w sprzeczności albo w jakiś sposób by utrudniało wykonywanie tych rzeczy, które Chrystus Pan nakazuje. Najmilsi drodzy wierni, ktoś by mógł w dyskusji na przykład zarzucać, że no dobrze, Pan Jezus to był Bóg i człowiek, miał pełnię poznania. A oto od chwili, kiedy ta władza jest przekazana Piotrowi, a potem następcom, to już przecież o samym Piotrze wiemy, że nie był człowiekiem doskonałym. I w jego życiorysie pojawiła się na przykład jakaś zdrada. W jego życiorysie, nawet jak bardzo odpokutował tą swoją zdradę i bardzo jej żałował, to potem pojawiła się jeszcze dodatkowa niekonsekwencja i wymagała ona upomnień. A więc, najmilsi drodzy wierni, tutaj jest bardzo ważny argument do ustanawiania różnych wymagań tej władzy, do ich wymagania, do porządkowania właśnie tych rzeczy prawa kościelnego. Kościół dostał asystencję Ducha Świętego. Asystencję Ducha Świętego. I nie może być wydawanych żadnych tutaj zarządzeń i tak dalej bez tego opiekuna, bez tego światła. Co jeszcze obok papieża, obok właśnie tej asystencji Ducha Świętego, już tutaj wspomniani inni pasterze, którzy właśnie jako pewni delegaci mogą tę władzę właśnie wykonywać, a w pewnym ograniczonym zakresie jest im zezwolone nawet troszeczkę pewne rzeczy modyfikować albo coś dodawać, ale właśnie tylko tym powierzonym jeszcze kolejnym pasterzom, czyli biskupom.
Otóż przykazania kościelne to są te, które wydaje nie, i to właśnie taki wniosek logiczny powinniśmy tutaj uczynić, aby oddzielić. To nie są rzeczy, które pochodzą od jakichś wiernych na mocy, nie wiem, jakiegoś głosowania, plebiscytu, czy jakiś po prostu list od pani z jakiejś miejscowości Górna, Dolna, prawda, napłynął do Watykanu i teraz będzie coś przykazaniem kościelnym. Nie pochodzi to i nie może być ustanawiane poprzez poszczególnych wiernych, ale właśnie na odpowiednich gremiach, na mocy właśnie, która płynie od Pana Jezusa na papieża, od papieża na biskupów. I najmilsi drodzy wierni, różne dekrety, różne ustanowienia potem są wydawane przez papieży, czy wespół z Soborem Powszechnym dla całego Kościoła i dla całego zgromadzenia całego Kościoła. Biskupi i sobory partykularne, bo i takie są, czyli częściowe, są dla poszczególnych diecezji albo dla kilku diecezji. Takich przykazań jest bardzo wiele, ale dla nas najważniejszych jest 5 przykazań kościelnych. Otóż te przykazania będziemy dalej objaśniać w następnych naukach. I trzeba nam jeszcze wykazać, choćby w ogólności, że Kościół ma właśnie prawo do ustanawiania tych przykazań. Za chwilkę będziemy zaglądali do Pisma Świętego i odpowiednich odnośnych. Tutaj będziemy się posiłkować pewnymi słowami Pana Jezusa. A więc dzisiaj za łaską Bożą będziemy właśnie takie dwa punkciki. Kościół otóż ma prawo do wydawania przykazań i ma prawo do czuwania nad ich wykonywaniem i karania tych, którzy właśnie tych przykazań nie wykonywują. Kościół więc ma prawo do nadawania przykazań. Kto ma te rozkazy wydawać? Komu wolno? I jeśli chcemy właśnie tutaj dostać się do nieba, to oczywiście nasze oczy skierują się tutaj do Pisma Świętego. Mamy prawo czynić, bo Kościół od Pana Boga ma władzę nadawania przykazań, jak o tym poucza sam rozum najpierw, Bo w ogólności wiemy, że jakakolwiek społeczność tutaj ziemska, jeżeli by sobie nie stanowiła pewnych zasad, to po prostu, jeżeli to jest jakiś ustanowiony konglomerat, on by się rozsypał. Jeżeli nie będzie pewnych zasad i nie będzie kogoś, kto tych zasad będzie wymagał, to jakakolwiek właśnie gmina, jakiekolwiek stowarzyszenie, jakikolwiek team, który podejmuje mniej lub bardziej ważne zadanie, po prostu się rozpadnie. Albo tych właśnie zadań, celów po prostu nie osiągnie, nie uniesie. I potem jest dla nas ważne kolejne źródło przekonania o tym, że to może być wykonywane, to jest Pismo Święte i tradycja. O tym rozumie nie trzeba się dużo rozwodzić, ale zwróćmy uwagę, że już w synagodze, w Starym Testamencie, który jest właściwie figurą Kościoła, czytamy w Piśmie Świętym, że kiedy Pan Bóg posłał Mojżesza, to on się wzdragał, nie chciał na siebie brać odpowiedzialności, właśnie wykonywać pewnych tutaj zadań związanych z rządzeniem, bo miał taki kompleks, prawdopodobnie mógł się tam jąkać, czy miał jakieś inne wady. Jednak Pan Bóg go posyła i upomina przez właśnie takiego człowieka, który sam o sobie myślał, że się do tego nie nadaje, upomina samego faraona i pomimo wymówek Mojżesza właśnie naród izraelski z niewoli jest wyprowadzony. Dalej. Mojżesz również ustanowił wiele praw, które po dzień dzisiejszy obowiązują Żydów. Również nadzwyczajną władzę miał Samuel, bo kiedy Żydzi nie chcieli słuchać i on właśnie tak żalił się przed Panem Bogiem, to wtedy Pan Bóg mu powiedział, że odrzucając ciebie, w zasadzie odrzucili mnie, że mnie królował nad nimi. A więc tutaj to przekonanie samej synagogi, tych naszych protoplastów, się odbywa na podstawie tych okoliczności. I oni, Żydzi, ustanowili sobie wiele przepisów szczegółowych, też wiele świąt, wiele obchodów, o czym doskonale my tu w Polsce wiemy. Niekiedy tak hucznie je obchodzą, że to trzeba gasić potem. I teraz Skoro taką władzę miała synagoga, tym większą musi mieć Kościół Święty, bo właśnie Kościół nie jest ograniczony na jeden kraj, ale jest to potężna instytucja dzisiaj na ziemi jeszcze ciągle, choć kurczy nam się, to jednak ta liczba jest imponująca właśnie wyznawców Pana Jezusa, którzy właśnie rządzą się pewnymi zasadami i ktoś tych zasad od nas, wiernych, wymaga. Kościół Święty ma władzę nadawania ustaw. I tę władzę, teraz to zapamiętajmy raz na zawsze, otrzymał bezpośrednio od Pana Boga. Otrzymał ją od Pana Boga w osobie właśnie Pana Jezusa. To nam właśnie wyjaśnia 9. artykuł Składu Apostolskiego. Wszakże Pan Jezus powiedział do apostołów, to mamy w Ewangelii Świętego Jana, jako mię posłał Ojciec i ja was posyłam, którymi to słowy nadał apostołom władzę, jaką sam posiadał. Władzę Bożą. Władzę Bożą. Pan Jezus przyszedł na ziemię, aby ludzi zbawiać i nie mógł zostawać na ziemi na stałe i właśnie dalej, dalej musiał tę władzę przekazać tym, którzy tutaj dalej trwają. Cokolwiek, co byściekolwiek związali na ziemi, będzie związano w niebie. Są to słowa, i tu jest bardzo ważne, żeby na to zwracać uwagę, nie tylko, że to powiedział do ludzi, ale powiedział to do apostołów. Miał 72 uczniów, a spośród nich wybrał sobie apostołów, 12, a pośród nich ustanowił tego, który ma ostatnie słowo. Czyli takie argumentowanie, że władza Boża po prostu ludziom została przekazana, kropka, jest absolutnie niedostateczne. Pewnym ludziom i wśród tych ludzi dla porządku ustanowił pierwszego między równymi. Najmilsi drodzy wierni, z tym związywaniem, rozwiązywaniem, bo to często właśnie słyszymy, ale nie rozumiemy, dlaczego Pan Jezus tak powiedział, co zwiążecie, co rozwiążecie. No bo kiedyś nie było zamków właśnie tam w tej Palestynie. Zamiast zamków co było? Sznurki były, rzemienie. Ale tych rzemieni to się nie mogło dotknąć jakieś dziecko. Tych rzemieni się nie mógł dotknąć ktoś niepowołany, jakiś sługa. Ale właśnie do zawiązywania i rozwiązywania miał prawo tylko ten, kto w tym domu rządził. Ojciec rodziny. Pater familias.
I najmilsi drodzy wierni, właśnie kiedy wychodził, to zawiązywał, a kiedy wchodził, to rozwiązywał. I stąd się to właśnie wzięło. I to jest związane z tym, że ten człowiek właśnie też podejmował decyzje obowiązujące wszystkich, którzy w tym domu przebywali. Najmilsi drodzy wierni, będzie teraz właściwe, kiedy skończę. Podziękujmy za światło, podziękujmy za kochane prawo Boże, za wspaniały katechizm katolicki, który nader kochamy i chcemy stosować w naszym życiu, abyśmy nie tylko sobie, ale innym przynosili ulgę poprzez właśnie szerzenie porządku i światła Bożego. Podziękujmy przez pośrednictwo Matki Bożej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.